Nie ma tu żadnych Pokemonów, kurwa. O, to on już umarł. Zakopuję żywcem moją dziewczynę, prank. Ej, a kto to w ogóle był? Czego nie mówić na cmentarzu. <laughs> Skoro żywi się żywią, to martwi się martwią. Zostałem grabarzem, bo zawsze chciałem mieć pod sobą setki ludzi. <laughs> Ej, a wiecie, że jak jest trzęsienie ziemi, to trumny zamieniają się w podziemne marakasy? Chrześcijanin już nie tańczy. Ile lajków? O, to on już umarł. Mamo, czemu tak patrzysz? Ponieważ ojciec jest martwy. Ale mamo, wszystkie czyny Thanosa zostaną odwrócone w sequelu. Dawno to strasznie było, to zadanie do odcinka. A wiecie, że cmentarz z lotu ptaka wygląda jak kalendarz adwentowy? Ej, no co tutaj taka grobowa atmosfera? A kto umarł, ten nie żyje. A ty co się tak uśmiechasz? A bo wszędzie widzę same plusy. To gdzie jest to zejście do grobowca z finałowym bossem? Ej, gdzie leży Kuba? W Ameryce Środkowej. A nie, bo tutaj. <laughs> Kurwa, sąsiad ma więcej zniczy.
Halina, skocz po więcej.
Mama, mama, co tak płaczesz? Mówiłaś, że się cieszysz, że dziadek umarł, bo przekazał nam spadek. Się wydawało, że idziemy na cmentarz, a nie grać w Slendera. Nie ma tu żadnych Pokemonów, Spóźniłem się. Przepraszam za zwłokę. A wiecie, że on mi wisiał kasę? Jaki malusi nagrobek, pewnie nie szczepili. Kiedy sprzątasz grób i szukasz ścierki? O, tutaj ta szmata leży. Stoi nad grobem babci. Tym razem zjem ziemniaki i zostawię schabowego. O, już umarła. Pomyślmy, że jeszcze 3 dni temu mainował Yasuo. Ej, Szymon, patrz! Janina ma pokestopa. Uuu, lubię gry z takim klimacikiem. Patrz, synku, tak skończysz za kilka lat. Ty, Piotr, patrz! Kto tu leży? To jest ten twój ulubiony youtuber. Ej, a kto to w ogóle był? Matka, widząc syf na grobie ojca. Widzisz, córciu? Nawet po śmierci jest brudasem. Ciemno wszędzie. Głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Oglądam Rancho na TVP HD, jak kogoś to interesuje.
Teraz na wyższe stanowisko awansowałem.
Kurwa, ile tu ludzi umarło. Dobrze, że ja żyję. Synku, jak chcesz iść kupkę, to idź pod grób dziadka. <laughs> Nie podchodź tak blisko, na pewno wyjdzie zaraz z grobu i będzie chciał zjeść nasze mózgi. Wiem, że ten kanał tak nie działa, ale potrzebuję pomocy. Oglądam cię od paru lat, Gonciu, i podziwiam to, co tworzysz. Jesteś moim idolem. Ochrona! Siema, mordeczki. Dzisiaj kręcimy Zakopuję żywcem moją dziewczynę, prank. <laughs> Ludzie, którzy tu leżą, nie obejrzeli żadnego filmu Kruszwila. Zazdroszczę. Powiedz mi, internecie, jakie są najbardziej cringe'owe teksty na podryw?